Dzisiaj pokażę przykład działania cewki Tesli. Zestaw przyszedł niezmontowany. Niestety instrukcja, jak widać, była w obcym dla mnie języku. Na szczęście było podane w miarę czytelnie napięcie, przy jakim może pracować, no i schemat elektryczny, zgodnie z którym i opisem na płytce można było ten układ zmontować. Ponieważ napięcie jest zasilające od 9 do 30 V, ja mam zasilacz 23V. I teraz włączymy sobie układ. Ok, jak widać, palą się diody od zasilania oraz końcówka cewki wtórnej. Widać, że na końcu cewki są już wyładowania elektryczne. Teraz zademonstruję przykład. Świetlówka. Jak widać, świetlówka oczywiście nie pełną mocą, ale świeci. No przy tak małym napięciu niestety nie jest w stanie zaświecić się pełną mocą. Teraz druga świetlówka, trochę większa, rurkowa, długa świetlówka. Ona też powinna się zaświecić. No ta świeci dużo jaśniej i jasność jej zmienia się w zależności od odległości od cewki.